Co to jest?
Już gramy?
No chyba tak.
Sorry.
Ja dostałem krytyka i mi zapierdolili.
No tak blisko spawnu są te Rusy, a te Niemcy.
Ukradli moje STG.
Pancerfausty koło Kowala leżą. Na mnie dwa.
Ja nie mogę.
Czołg jest naprzeciwko. Na samym środku.
Pancerfausty koło ciebie po prawej leżą.
Wiem, wiem, ale czołg tam jest. Nie wiem jak.
Stilus, weź mi tą prawą stronę zakryj.
Co?
Wystrzelają nas wszystkich.
Powtórz, bo nie słyszałem, co ci dać?
Żeby do prawej nie doszli obok mnie.
Cofajmy się już do apartamentu.
Oni wchodzą pierwszym piętrem, uważajcie tego hotelu. Na górę. Bo już mi tam włazili od początku. Zanim dobiegłem, już byli.
Bo tam jest ta dziura w ścianie.
Tak.
No tak blisko
Od razu Nejda.
Trzeba obsadzić.
Na lewo. Uważaj soką.
O, już słychać, że są w środku.
Już w budynku.
Nikt nie gra dowódcą, mogę wziąć?
Wiesz.
Oni są tutaj po prawej stronie tego budynku, co jest taka wielka ściana rozwalona.
Trzymacie tą dziurę, czy nie?
Na dole w oknie po prawej.
Tutaj stańcie za tym meblami.
KM wali z okien. Coś trzeba się
Patrzę,
Ustawcie tam na piętrze KM, żeby im w plecki walić fajnie.
Sorry, wujek.
Nate? Gdzieś na górze, w oknach.
Mamy ich na dole też.
Wujek Nate!
Ja na dole ogarniam.
Nate poszedł.
Już nie ogarniam.
Ach, weszli.
Wypadł mi.
Pancerfausta mają.
Wrzucam granaty do środka.
Rzucaj, rzucaj.
Biały orzeł do przodu, na flagę.
Ładnie.
Rozumiem, że działka już nie mamy.
Okopać się, hotel i tak wezmą.
Na
O kurwa.
Jeb.
Jednego zdjąłem, ale sam zaraz potem zginąłem. O, wywaliło mnie z serwera. Za nic.
Na dole jest ich pełno.
Połączenie. Połączenie nieudane. Kurde.
Wujek Teciak.
Już jest na środku placu.
Ciście szybko.
Wali do mnie bydlak. A,
Zaraz go rozpierdolę z Panzerfausta.
Ale balans
co za tacy Polacy?
No jest ich trzech więcej.
Chcesz kowala amunicję?
Super. Wujek, tam gdzie byliśmy jest już gościu, leci do przodu.
Okej. Na długiej otwartej trzeba się przybunkrować.
Tego teciaka rozwalcie!
Ja panowie nie mogę grać, bo mnie co kilka minut wyrzuca serwer sam z siebie.
Podchodzą z prawej strony. Automat na dół.
Bez team killa nawet. A pinga przecież nie mam takiego złego, są z gorszym.
Chce ktoś dowódcę?
Ja mogę wziąć jak coś.
Tak jak zginę, to ci oddam.
Słuchajcie, ustawcie ten KM, tak żeby ich kosić na samym wbieganiu może do budynku, co?
A patrzcie, jakie posiłki mają.
Z lewej strony niech stoi.
Mają.
Kurwa, ich zawsze więcej musi być.
Ten MK jest gdzieś w oknach naprzeciwko.
Prawą stroną.
Lewą.
Wbili się prawą stroną.
Kurwa mać.
Pilnuję piętra.
To czołg jest, nie ma się ustawiać.
No ale KM-a wziąłem, chciałem z boku.
Jeszcze raz się tam ustaw może.
O, Panzerfausty widzę?
No trzech udało mi się zdjąć za jedną moją własną śmierć, ale jak będzie mnie tak wywalało co jakiś czas, no to ja będę uznawany, że ginę ciągle.
Kurwa, rykoszet.
Ej, ktoś ma jakąś sugestię, co z tym zrobić, żeby mnie nie wywalał
Kurwa.
Gości.
serwer?
To oni, a kto inny?
Są na dole, są na dole. Tam jest pięciu.
Potrzebuję pomocy, już wchodzą. Drugą stroną weszli, ja trzymam jedną.
Gdzie jesteś?
Biegnę, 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 trzymajcie się chwilę.
Zabili mnie. Już są, już opanowali.
Biorą.
Źle w posiłkach.
Sorry, sorry.
Nie, no to ja ci wbiłem pod lufę, sorry.
Za szybko to zajmują.
Oj, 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 już wyszli bardzo do przodu.
Bo nikt nie pilnuje.
Uważajcie, z przodu są bardzo.
Ciul, czterech rozjebałem z bagnetu.
O, sorry.
Z lewej masz.
A, na schodach na pierwszym piętrze są.
MG leży na samym środku placu, za takimi deskami. Obok czołgu, po lewej stronie.
Tak.
Wejdźcie tam strefę spróbujcie, ja pilnuję, żeby nowi nie włazili.
Pół na pół.
Jak z flagą?
To budynek czyści trzeba.
Uwaga, na rogu już nedy rzucają, są już na rogu.
I w tym budynku kątnie siedzi gościu.
Oj, trzech weszło.
SBB Cobra gdzieś w budynku po lewej. Naprzeciwko respa.
No na pierwszym piętrze już jest.
Są to na dole.
W środkowym oknie jest.
W klatce tam całkiem na czele.
Ładnie.
Kurwa mać.
Za szybko na posiłki schodzą.
Tu jest czołg. Za szybko zajmują wszystko.
Wszedł na górę, wszedł na górę.
O lol, ale mam w dupę posiłki.
Rozwaliłem Su-76.
Chyba.
Na górę czekajmy.
Ja jestem w tym Dornburg Apartment.
Już są na dole.
Fladze.
Już do środka się wbijają.
Bo nikt nie pilnuje.
Bo dopiero biegnę z respa.
Obstawcie flagę.
No ja tu z wujkiem jestem.
Nie blokujcie.
Ach, weszli. Weszli na klatkę.
Jeszcze dwóch.
Za szybko posiłki tracimy.
Kurde, biegają tam na dole, rzućcie im granaty.
Biorą. Nie biorą. Równowaga. Biorą.
Biorą.
Już dochodzimy.
O, i mnie wykopało, dziękuję.
Biegnie res, biegnie res.
Ja nie będę grał chyba, bo mnie wykopuje znowu serwer, a nikogo nie zabiłem nawet swojego. Ktoś ma pomysł, dlaczego tak się dzieje?
Nie, ale przydasz się i tak na fladze.
Stilus, uważaj.
Kurde, dostajesz connection failed, czy po prostu zateka?
Biorą.
Nie, nie zatykasz.
Czołg wjeżdża nam od prawej uliczki.
No to masz problem z połączeniem, a nie z TK.
To- A to kurde dziwne, bo na żadnym serwerze mi się to nie zdarza, mam przecież niski ping.
Nie biorą.
Nate.
Lol, co to było?
Czołg tutaj jest.
Nejda walnął chodu, rzucił Nejda, Neko.
Odpuścili.
Ale chuj bezczelnie odcina od respa.
Ej, przyluzujcie tak trochę, bo posiłki schodzą masakrycznie.
Nie ma czołgu.
Można olać przecież flagę jedną i się ustawić na drugiej.
Tu dobrze pilnować jest.
Nate.
Podejdźcie do końca korytarza.
Biegają wam do tego pomieszczenia, uważajcie.
A, czołg stoi.
Kurwa, to jest walka z czołgami, jak się ma jeden pancerfaust, kurwa.
Chodzą.
Już nie ma co atakować, ustawmy się dalej.
Właśnie na końcu korytarza są.
Dawać na bank już.
Sorry.
Biorą, sam jestem.
Zostać na banku.
Zaraz mnie wykopię.
Świetnie.
Teciak.
Zostańcie na banku i ustawcie się.
Panzerfausta tu dajcie.
A, Teciak.
Kurwa, wiedziałem no.
No ja.
Kto siedzi w pancerumie?
Ej, cofnijcie się, cofnijcie się, dostaniemy wpierdziel i tyle.
Ja.
Okej.
No teraz to już nie miałem jak.
Teciak!
Gratuluję.
Sorki.
Strzelaj w wyrwę, tam ich od chuja leci, na lewą flankę.
Rusek tam
Przebiegają już ulicy.
Tak, już ciągną długą.
Dobrze by chodził Bóg, gdyby właśnie był tam, gdzie strzelałeś.
O, na plac już biegną i są z lewej i na środku.
Tu jest Teciak!
Sorry.
Okej.
Kurwa mać. Tam Teciak się chyba ustawił.
Jest Teciak!
Lekol, tam po lewej stronie w ruinach jest.
SL po lewej, przy Hanomagu.
Wchodzą już wódka od tyłu, uważaj.
Widzę, na dole są, ale...
Kurwa, tam cisną już.
O kurwa, sorry.
Weź tam te, tam leżą te fausty obok.
Teciak.
Gdzie?
To są te cholerne mundury.
Bronić, bronić, bo tu ich jest pełno!
Kurwa,
No kurwa,
Siódemka Teciak.
Po prawej stronie, po lewej stronie za drzewem gdzieś MGT leży.
A to co to?
No wbieg gościu, ale kurwa nie wiem kto jest kto tutaj.
No właśnie.
Czołg jest za tym palącym się czymś wrakiem.
Panowie, w lewo i na schody od razu.
Na dole są. Alucard na dole pod nami jest gościu.
Wódka tu nie ma przejścia.
Biegnie, uważaj.
Schody są po prawej, wiesz?
A, są?
Chłopaki, ogarnijcie te posiłki, mamy połowę, a dopiero godzina czasu zminęła.
Pogubiłem. Bo atakujemy.
Wszyscy działy samobieżne.
Zamiast się bronić.
No.
Bronić się panowie, nie atakować.
Coś jest.
Słuchajcie, jak stracimy te pierwsze obiekty, to nie będzie płaczu. Na moście jeszcze możemy trzymać godzinę. Ale muszą być posiłki.
Kurwa!
Gratuluję.
Te napisy się nie pojawiają, sorry.
No, Rosjanin na pewno będzie z karabinier Mauser stał.
Ładowałeś, najechałem na ciebie, a nic nie było, żadnego napisu.
Dobra, jebać to, jedziemy dalej.
Trzeba się bronić.
Jak, Alucard?
Dwóch jest na dole. Ale nie ciśnijcie na siłę.
Za mną, spaj. Chodź za mną. Dobrze szedłeś, chodź.
Nejdzik, uwaga. O, ciekawe.
Biorą i to mocno.
Już idę.
Ale nie ma ciśnienia, jak wezmę, to nie będziemy płakać.
Dołem, dołem.
Kurde. Wezmą.
Kurwa, te jebane mundury.
Prawymi budynkami biegajcie na flagę.
No i ja chodźcie, chodźcie do tyłu. Nie ciśnijcie się do przodu, dostaniecie i będzie tyle.
Bo ślepa uliczka.
Są już, chowajcie się wszyscy.
Bartbir będą z lewej czy z prawej?
No, na razie nic nie widzę. W ogóle. Okej, do znacznika podejdę.
Friedrich, odejdź.
Ja w tym turmie jeszcze ich szachuję tutaj.
Ja też w hotelu.
A nie mieliście wyłączyć tego limitu na TKE?
Ty ile mam luf MG, ty, bo już mi się przegrzały wszystkie.
Dwie masz, ale masz swoje czy zebrane?
Granat.
B. B się wymienia lufę.
Wuju, masz jeszcze jakieś granaty?
Nie.
Biegają tam. Walnij tam po serii.
Uważaj, granaty. Oż ty.
Nie strzelaj.
Za szybko umieracie, przykampcie, przykampcie.
Przykampiliśmy.
I umieracie jak...
Siedźcie na fladze po prostu i nigdzie do przodu. Przyjdą sami.
Tak jest.
Teciak.
A, długo się trzymałem.
Mało posiłków jest.
Mało posiłków, bo szybko umieracie. Co dostałem?
Chowają się za wrakiem tyciaka.
Kasta Pantera.
Już tu jest jakiś menda.
Alukar, daj mi
Jest pasek, panowie, stać tutaj.
Sorry, już dałem komuś innemu.
Na rogu!
Różnica 20%.
Czekaj, granat, granat, z tyłu
Mamy radę?
Dobra, może restart
Z tyłu idzie.
Kręciłeś się za bardzo.